Pewnego dnia młoda Koko postanawia podglądać przybyłego do jej domu czarodzieja. Dziewczyna będąca od zawsze zafascynowana magią chciała sprawdzić, w jaki sposób powstaje. Choć wiedza ta zakazana jest dla każdego nieczarodzieja, a ludziom, którzy ten sekret poznają, zostaje wymazana pamięć. Koko, nie wiedząc o tym, z ukrycia odkrywa niezwykły sekret magii, przez co po odejściu mężczyzny postanawia sama jej spróbować, posługując się tajemniczą książką i przyrządem, które dostała dawno temu od dziwnie wyglądającego mężczyzny. Niepotrafiąca umiejętnie posługiwać się magią dziewczyna zamienia dom wraz ze swoją mamą w kamień, a ją przed tym samym losem uratował znany już jej czarodziej. Okazuje się, że użyła zakazanej magii, a książeczka, która uległa zniszczeniu, miała w sobie niedozwolone zaklęcia. Z tego powodu czarodziej Kifrey postanawia, choć nie powinien, przyjąć ją na swoją uczennicę, zamiast wymazywać pamięć, mając nadzieję, że pomoże mu ona dojść do kapeluszy z rondami, czyli odmieńców, którzy posługują się zakazaną magią. Od tego momentu Koko dołącza do trzech pozostałych uczennic, rozpoczynając pełne przygód i magii życie z nadzieją, że kiedyś uda uratować się jej swoją mamę. Historia, którą właśnie usłyszeliście, brzmi dość typowo, prawda? I w zasadzie jeśli chodzi o dalszy jej przebieg, to też nie jest szczególnie oryginalna, zaskakując rozwiązaniami. Ale mimo to fabuła Ateliera Spiczastych Kapeluszy jest przemyślana i naprawdę porządnie skonstruowana. Gdy Koko trafia do ateliera, czyli miejsca zamieszkania czarodzieja i jego uczennic, rozpoczynają się liczne treningi, nauka, ale także często niekoniecznie przyjemne przygody, gdyż kapelusze z rondem już od początku chcą powoli przenosić bohaterkę na swoją stronę, bo jest ona kluczem do ich planu. Tym samym manga od razu rzuca czytelnika, ale i główną bohaterkę w ciekawą sytuację, ponieważ kapelusze z rondami nie wybrały Koko dlatego, że ma niesamowitą moc, choć potencjału też z pewnością jej nie brakuje, ale dlatego, że jest nieprzewidywalną zmienną w świecie magii. Czarodziejami zostają wyłącznie ludzie z czarodziejskich rodzin, a tu nagle uczennicą zostaje osoba z zewnątrz, która nie miała wcześniej z tym światem styczności i nie była uczona od najmłodszych lat zasad magii, więc nie jest z niczym tak związana i ma inną perspektywę. Takim sposobem bohaterka stoi pomiędzy światami, jednym, gdzie w klasowym społeczeństwie czarodziejów panuje wiele zakazów i nakazów, a z drugiej strony między światem niedozwolonej magii, która pozwala na wszystko, dzięki czemu mogłaby rozwiązać wszelkie problemy. Wychodzi więc na to, że antagoniści nie są najbardziej typowymi złymi, którzy chcą zniszczyć lub zdominować świat, a osobami, które pragną rozpowszechnić magię i udostępnić ją w całej okazałości bez ograniczeń.
Nawet jeśli miałoby to nie mieć zawsze dobrych skutków. A przynajmniej tak póki co ich cele przedstawiono. I choć na razie postacie z tej organizacji nie miały jeszcze miejsca na pełne rozwinięcie skrzydeł, to regularnie przewijają się na łamach historii, uprzykrzając bohaterkom życie, jednocześnie niosąc za sobą masę tajemniczości, gdy wszystkie wydarzenia i to, co robi Koko, wydaje się przez nich przewidywane i kontrolowane, co jest bardzo intrygujące i daje mi nadzieję na ciekawe rozwinięcie ich wątków w przyszłości. Ostatecznie wszystko ma dwie strony medalu, bo z jednej strony zakon magicznego ładu zajmujący się usuwaniem zakazanej magii wymazuje innym pamięć, pozbawiając w ten sposób pewnej cząstki człowieczeństwa, jaką są niektóre wspomnienia. A przecież ogólnie dostępna magia ułatwiałaby ludziom życie, ale z drugiej strony mogłoby to doprowadzić do licznych niebezpiecznych eksperymentów i okrucieństw. Wątek ten nieustannie przewija się w opowieści i pełni ważną rolę, a w przyszłości z pewnością będzie stanowił jedną z najważniejszych. Zaraz obok tego stoi póki co główny wątek postępu i edukacji, który przedstawiany jest nad wyraz sensownie. Protagonistka ani ktokolwiek inny nie robią ogromnych postępów na przestrzeni kilku stron. Nieustannie uczą się kolejnych rzeczy, jednocześnie popełniając sporo błędów, które pokazują, że przed nimi jeszcze daleka droga i że często potrzeba wiele samozaparcia, zaangażowania, pomysłowości czy kreatywności, aby iść dalej. Manga prezentuje też, że często można trafić na niekoniecznie dobrego nauczyciela. Koko i jej towarzyszki posiadają wyrozumiałego, ale i mającego indywidualne podejście mistrza, lecz zdarzają się tacy, którzy poniżają swoich uczniów, dołując ich, lub ludzie nigdy nie pozwalający wykroczyć ani o krok poza określone ramy, tłamsząc w ten sposób czyjąś inwencję twórczą i pomysłowość. Do gustu przypadło mi również to, że konkretne przygody bohaterek, jak na przykład spotkanie ze smokiem czy testy, które muszą zdawać, aby przybliżyć się do zostania czarodziejem, nie są rozciągane na kilka tomów. Średnio na jeden tomik przypada jedna przygoda czy ważne wydarzenie, ale jest też dawane miejsce na chwilę wytchnienia od niebezpieczeństwa i adrenaliny w postaci zwyczajnych treningów czy odpoczynku. Wszystko jednak jest ze sobą połączone i przeplatane nićmi, dodając kolejne informacje na temat bohaterów i świata, rozkładając karty tajemnic i intryg w taki sposób, że po ujawnieniu jednej pojawiają się kolejne, co sprawia, że po zakończeniu każdej części chce się od razu sięgać po kolejną, jednocześnie nie przesadzając też w drugą stronę i nie przyspieszając aż nadzbyt, dzięki czemu równowaga wszechświata zostaje zachowana. Tak samo manga odpowiednio balansuje pomiędzy mrokiem a optymizmem, ponieważ opowieść często serwuje mroczne elementy w postaci smutnych historii czy wydarzeń, ale nie boi się też dawki pozytywnych i urokliwych treści, pokazując, jak bohaterowie pokonują swoje słabości lub przeciwności losu, dobrze równoważąc w ten sposób emocjonalność i ton opowieści.
Jedną z największych zalet Ateliera Spiczastych Kapeluszy są elementy świata przedstawionego, które zostały przemyślane i są na przestrzeni tomów rozszerzane, tworząc przed czytelnikiem rozległy świat pełen możliwości. Od różnych organizacji i grup mających swoje cele, jak Zakon Ładu Magicznego czy tajemniczych Trzech Mędrców, gdzie na przestrzeni ośmiu wydanych w naszym kraju tomów poznajemy jednego z nich. Poprzez wiele różnorakich, fantastycznych stworzeń i roślin, które często nie tylko świetnie wyglądają, ale po coś są, będąc potrzebne w historii. Aż po zdecydowanie największą gratkę, jaką ma do zaoferowania świat przedstawiony, czyli system magiczny. Przez chwilę można zastanawiać się, skoro leczenie, transformacje i inne zaklęcia mające wpływ na ciało człowieka są zakazane, to co właściwie ciekawego można robić? Uwierzcie mi, bardzo wiele. Magia w świecie Ateliera polega na rysowaniu znaków i zamykaniu ich w kręgach. To, jak będzie wyglądało nasze zaklęcie, zależy wyłącznie od nas. Na początku wybiera się jeden z symboli odpowiadający jakiemuś żywiołowi. Następnie zazwyczaj wokół niego rysuje się kreski, które świadczą o rozmiarze, kierunku i typie zaklęcia. Na końcu natomiast, aby czar zadziałał, trzeba zamknąć go w kręgu. Jak się więc okazuje, magii tak naprawdę może używać każdy, w końcu polega tylko na rysowaniu za pomocą specjalnego przyrządu oraz atramentu i w dawnych czasach faktycznie posługiwali się nią wszyscy, jednakże z powodu z czasem ujawnianej mrocznej przyszłości obecnie używają jej tylko wyszkoleni czarodzieje, a zwykli ludzie nawet nie wiedzą, jak powstaje, choć czasami zdarza się, że korzystają z jej dobrodziejstw, gdy czarodzieje coś stworzą. To, czy zaklęcie w pełni się powiedzie, jest zależne od umiejętności rysującego. Jak coś narysuje się krzywo lub nieumiejętnie rozrysuje kreski, zaklęcie może nie wyjść tak, jakby się tego chciało. Pokazuje to przykład jednej z towarzyszek Koko, Agaty jej butów, które miały na sobie kręgi lewitacji, dzięki czemu mogła latać w ten sposób szybciej się przemieszczając. Koko przypadkiem zmyła te kręgi, które tak jak każde rysowane były za pomocą specjalnego inkaustu. Gdy próbowała je odtworzyć, okazało się, że gdy narysowała je w nieco inny sposób, latanie było znacznie bardziej gwałtowne, ale i szybsze niż poprzednio. Tak więc w tym przypadku mamy do czynienia z twardym systemem magicznym, czyli takim, gdzie magia ma określone zasady funkcjonowania, a nie działa instynktownie. Do tego dochodzi kreatywność przy jej używaniu, gdyż magia nie jest tu używana wyłącznie w celach bojowych czy kiedy historia tego wymaga. Cała opowieść kręci się wokół magii, więc i ona pojawia się wszędzie, pokazując swoją mroczną stronę, ale i piękną, na przykład gdy bohaterki tworzą ogromne i przytulne chmury, aby uśpić wrogiego i stwora. Wymyślane są ocieplacze do rąk mające pomóc ludziom, a nawet istnieje kostka brukowa, która po nadepnięciu na nią zaczyna świecić się na zielono. Takich przykładów można mnożyć i mnożyć, a wszystko to składa się na złożony świat, który ma do zaoferowania sporo ciekawych elementów.
Natomiast samych czarodziejów uznać można wręcz za artystów, którzy nie dość, że muszą jak najlepiej i dokładniej rysować, wymyślając przy tym także swoje, wcześniej niespotykane typy zaklęć, to tak jak wielu twórców muszą szkolić się w swojej sztuce, która wymaga mnóstwa praktyki, gdyż postęp sam nie przyjdzie, co jak już wspominałem, manga świetnie pokazuje. Jednakże najważniejszym elementem całej mangi są oczywiście postacie. Najważniejsza z nich, Koko, jest pełną entuzjazmu i energii dziewczyną, dzięki której skutecznie zostajemy wprowadzeni do historii, bo tak jak czytelnik, początkowo nie wie ona nic o magii, poza tym, że ją fascynuje i uważa ją za piękną. Właśnie ta fascynacja i idąca za nią żądza wiedzy tworzą podwaliny jej charakteru, sprawiając, że potrafi zarywać nocy, aby uczyć się magii. Poza tym Koko jest bardzo sympatyczną bohaterką, starającą się pomagać innym, której trudno nie obdarzyć sympatią. Jak już wspominałem wcześniej, manga bardzo dobrze kieruje postępami postaci. Zaleta ta głównie dotyczy Koko, która musi się wszystkiego uczyć. Wiele razy manga prezentuje, jak niewiele jeszcze umie i że wiele jeszcze przed nią, nie czyniąc z niej od razu niesamowicie silnej postaci, ale jednocześnie na przestrzeni tomików pokazując, że idzie jej coraz lepiej. Dobrze zaprezentowano również jej problemy i nie chodzi tutaj o chęć uratowania mamy i związane z tym przeszkody w postaci kapeluszy z rondami, a o to, że w świecie czarodziejów jest kimś zupełnie obcym, osobą z zewnątrz, przez co wielu nie potrafi do końca zaakceptować tego, że nie wymazano jej pamięci i że ktoś taki jak ona został uczniem. Ma to duży wpływ na jej losy, a postacią, która szczególnie darzy ją przez to niechęcią, jest inna mieszkająca z nią uczennica, Agata, będąca jedną z najważniejszych postaci. Kolor jej włosów dobrze oddaje jej charakter, który jest dość nieprzyjemny i mroczny, stanowiąc zupełne przeciwieństwo pełnej energii głównej bohaterki. Relacja dziewczyn jest bardzo dobrze przedstawiana i rozwijana, dając obu bohaterkom sporo wspólnych interakcji, w których nie brakuje napięć, ale także ukazując przeszłość Agaty, co nieco wyjaśnia jej podejście i chorobliwą wręcz wolę do nauki. Podobnie sprawy mają się, jeśli chodzi o dwie pozostałe uczennice, różowłosą Tetię i niebieskowłosą Rish. Ta pierwsza jest jeszcze bardziej radosną istotą niż protagonistka. Uwielbia słyszeć słowo dziękuję i to jej dziełem są przytulne chmurki i inne słodkie zaklęcia, co czyni ją najbardziej uroczą postacią w tej mandze. Ta druga natomiast jest swego rodzaju odludkiem, bo dość często jest oddalona od reszty uczennic, a jej chęci dalekie są od typowej nauki, gdyż nie chce uczyć się powszechnie używanych zaklęć, a wyłącznie swojej magii i robić wszystko swoimi własnymi sposobami, co sprawiło, że jej postać jest naprawdę ciekawa. Interakcje tej czwórki, które prowadzą do pogłębiania się relacji, często są bardzo urocze i zabawne, ale nie brakuje również dramaturgii i powagi. Postacie te mają także swoje cele, problemy i tak jak z przeszłością świata, magii czy Agaty, ich historie również czasem są ujawniane. Na pochwałę z pewnością zasługuje to, że bohaterki z każdej przeżytej sytuacji wyciągają jakąś lekcję, co zmienia ich podejście oraz ma wpływ na ich charaktery.
Na osobny wątek zasługuje Qifrey i stojący za nim bohaterowie drugoplanowi. Nie dość, że mistrz bohaterek jest niezwykle sympatyczny, ale i dobry z niego nauczyciel, będący dla nich trochę jak ojciec, to kryją się za nim pewne sekrety i powiązania z mroczną stroną, które dodają mu tajemniczości oraz intrygują, czyniąc z niego bardzo interesujący charakter, który potęgują niekoniecznie zgodne z prawem działania. Poza nim przewija się naprawdę sporo barwnych bohaterów, posiadających swoje historie i problemy, jak odpowiedzialny przyjaciel Qifreya, który zamieszkuje wraz z nim i dziewczynami atelier, pilnując, czy jego towarzysz nie robi nic niewłaściwego. Chłopiec pracujący w magicznym sklepie, chory na nieuleczalną chorobę, przez którą widzi wszystko w srebrnym kolorze. Czy młody uczeń poniżany przez swojego nauczyciela, przez co boi się prawie wszystkiego. Różnorodny katalog bohaterów przyczynił się do tego, że przez historię mknie się bardzo szybko, a różne tajemnice i interakcje sprawiają, że każdy z pewnością znajdzie swoich ulubieńców. Jednak największą zaletą Ateliera Spiczastych Kapeluszy nie jest historia, świat przedstawiony czy bohaterowie, a coś, co sprawia, że wszystko ma niesamowity, magiczny klimat, a wymienione chwilę temu elementy wypadają tak dobrze, czyli strona wizualna. Ogromna szczegółowość teł, scen akcji, które robią spore wrażenie także swoją dynamiką, czy dobre zaprezentowanie uczuć bohaterów. Do tego ukazanie magii w taki sposób, że mnie samego ona zafascynowała i tak jak bohaterka uznaje ją za piękną, przez co w większości rysunków, które ją prezentowały, przyglądałem się dłuższą chwilę. Czy masa po prostu cudownie wyglądających obrazków, jak ten zaprezentowany na ekranie, oraz ciekawe i różnorodne lokacje posiadające swoją genezę, jak Wężowa Grota czy ogromne miasto czarodziejów. W dodatku autorka świetnie operuje czernią i bielą. Czarne kręcone włosy Agaty mocno wyróżniają ją na tle reszty bohaterek. W dodatku ciemny kolor jest też czasami używany do ukazywania negatywnych myśli czy emocji, co daje świetny efekt. Na tym jednak nie koniec, ponieważ autorka mangi Kamome Shirahama wplotła w swoje dzieła naprawdę sporo różnych ciekawych i kreatywnych pomysłów. Zacząć należy od czegoś podstawowego, czyli rozstawienia paneli, bo to ich ustawienie wpływa na płynność czytania, a nieodpowiednie dobranie wielkości i ułożenie może nawet spowodować, że coś przeczyta się w złej kolejności. Z tym aspektem autorka poradziła sobie wyśmienicie, ustawiając wszystko w taki sposób, że czytając wręcz przepływa się między rysunkami. Bardzo szybko podczas czytania zauważyć można, że poza standardowymi, prostokątnymi panelami ułożonymi obok lub pod sobą, autorka w świetny sposób bawi się formą, serwując wiele paneli o różnych kształtach i formach, czy elementów, które je wyróżniają, jak na przykład obramowania z drewna, metalu czy kartki papieru. W dodatku rysunki czasami wychodzą z paneli, na przykład owijając pozostałe, a fragmenty bohaterów i istot również momentami wykraczają poza obramowania, co nie tylko dodaje świetnego wizualnego efektu, ale często ma też jakieś znaczenie, jak na przykład wchodzące na panel smocze łapy, przypominające o niebezpieczeństwie, jakie czyha na bohaterki.
Przy projektach budowli wykorzystywane są różne style, jak gotycki czy klasyczny, prezentujące monumentalne budowle i miasta. A czasami znaleźć można coś bardziej fikuśnego pod względem stylu, jak dom bohaterek. Świetnie wyglądają także posiadające sporo szczegółów projekty postaci, których charakterystyczne ubiory i atrybuty, jak szkiełka Kifreya czy przedziwne stroje antagonistów, zapadają w pamięć, dobrze oddając ich charaktery czy strony, po których się znajdują. Zwłaszcza dotyczy to kapeluszy z rondami, których projekty szczególnie mi się spodobały, będąc odpowiednio mroczne i dziwaczne. Na końcu warto dodać, że zarówno poprzednia manga tej autorki pod tytułem Enidevi, jak i Atelier pokazują, że Kamome Shirahama podczas wymyślania rysunków inspiruje się między innymi kościelnymi witrażami i malunkami, co kilkukrotnie można zobaczyć i myślę, że warto takie zabiegi docenić, bo czynią one mangę znacznie bardziej klimatyczną. Szczerze mówiąc, dawno nie miałem do czynienia z teoretycznie dość typowym fantasy z czarodziejami i magią, które tak bardzo by mi się spodobało. Interesująca historia, serwująca ciekawe przygody, intrygujące tajemnice oraz świetny świat przedstawiony ze swoim systemem magicznym, do tego spore grono barwnych bohaterów mających swoje cele, problemy i sekrety, a ostatecznie świetne, bardzo szczegółowe rysunki z kreatywnymi rozwiązaniami. Wszystko to złożyło się na fascynującą mangę, którą czytałem z ogromną przyjemnością i która sprawiła, że tak jak Koko pokochałem magię. Mówiąc to, nie mogę doczekać się kolejnych tomów Ateliera Spiczastych Kapeluszy, które mam nadzieję utrzymają taki sam wysoki poziom i doprowadzą wszystko do satysfakcjonującego końca. Tak więc jeśli jeszcze nie czytaliście tej mangi, to serdecznie do tego zachęcam. Natomiast jeśli jesteście z nią zapoznani, to zapraszam do podzielenia się swoją opinią na jej temat w komentarzach. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem.